Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy u Rafaela na bazie. Mamy jedną osobę do oczyszczenia typów programów i do laboratorium. Zapraszamy Martyna Aleksandra. Simone przekazuje wizerunek. M-A-R. M-A-R. T-Y. T-Y. N-A. a 2-A-L-E. A-L-R. E. E. A co? E, ja. K-S k s a n a n D-r-a. To są różne oranżowe tony planety. Planeta ukazała się w różnych odcieniach pomarańczu. To jest jedna cywilizacja. Jedna cywilizacja tam doświadcza. też ale Wszystkiego doświadczają. Pozytywne, negatywne, neutralne. Von unserer Galaxie sind siedem galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej, wyfilet cywilizacyjny. Nie, nie, wie wiele? Ochcu? Zwölf. Przepraszam, zwölf cywilizacji. Zapomniałam przekazać. Przygląda się temu, co się dzieje na bazie. Okazała okay. się na stole krystalowym. Ten krystalltisch, ja, yeah, da jest już mehr wie die Hälfte geschwęty. Mocno zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty o połowy już. Ok, auf der rechten Seite am Gehirn ist ein Quadrat. Quadratowy, Czy po prawej stronie mózgu, ist aktyw, który hat halt wieder mit Stress i Problemen. Stres i Problemen stwarza ten problem. Dann ist ein ovaler Chip, der ist auch aktiv aktivne. und das soll halt die Genetikfehler unterstützen. Zmiany genetyczne? Dann ist ein dreieckiger Chip, der schaltet sich immer wieder aus und, an, und das soll dann Ängste verursachen. Takie niepewności lękowe. Dann ist noch ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv. Ist Auf der anderen Seite ist ein sechseckiger Sześć Chip, pole, der ist nicht du. aktiv. Nie ist ein dreieckiger Chip, da, der ist aktiv Aktivne. und das soll halt dann Schmerzen verursachen, dann äh, ist nochmal ein ovaler Chip, Oval, da, der ist auch aktiv Aktivne. und das soll halt Schlafstörungen verursachen, sen, dann ist ein quadratischer da, der ist nicht aktiv. Die, das war es am Gehirn: die Ohren sind frei, Na die Augen sind frei, im Mund auf dem Gaumen ist ein ovaler Ovalny Chip. Der ist am Anschalten mm, und das war das Immunsystem nochmal schwer. Zwischen den Wirbeln im Nacken ist ein Dreieck, der ist nicht aktiv. Auf der linken Schulter ist ein ovaler Ovalny Chip. Chips lewego ramienia, ściągnięty. Der schaltet sich nur aus und Program an und das soll dann halt äh, die Muskulatur im Rücken versparen. Ist runter zu den Fingern, ist nichts. Na nie nic. Auf dem Herzen ist noch ein runder Tisch. Der ist aktiv Aktivne. und das soll halt die Funktion stören. Serca. Lunge ist frei. Na Auf der Leber ist ein dreieckiger Tisch. Der probiert sich gerade anzuschauen und das soll dann halt auch wieder die Funktion stören. Funkcje, Auf dem Magen ist noch ein ovaler typ. Typ żołądka, Der ist aktiv, Aktywny. das soll halt Verdauung stören. E, e, Gederbe sind frei, nie Nieren sind No Trójkąt z ne, nerki ściągnięty. Right side, yeah. Nie był aktywny, ściągnięty. Blase jest frei. Na peherzu nie ma nic. Gebärmutor ist frei. Układ rozrodczy nie ma nic. Hüfte ist frei. Na biodrach nie ma nic. Sind Na udach nie ma nic. Sind Na kolanach nie is ma nic. To auch Do stóp nie ma nic. <coughs> Rafael so, to robi to, to przegląd troba? jeszcze raz. Ich habe nichts mehr gefunden. Pociągamy. Gut, jetzt schauen wir uns die Aura an. Ist aura die Aura hat einen Riss und zwar um, am Handgelenk auf der na, linken na Seite. Auf der linken Seite ist ein Peking der Aura, also über dem nad Nagarskem. Da ist Raphael beschäftigt. Er schließt das Gelassen. Okay, jetzt füllt er die Aura wieder auf. Złota energia odnowiła całkowicie aurę. Ochrona planetarna obija tą istotę. aufgewühlt. Usia, usiadła sobie na stole. I po prostu jest, jest roztrzęsiona ta istota, jest emocjonalnie roztrzęsiona. Rezius rozmawia, uspakaja. Rafael zaprasza do laboratorium, wskazuje ręką, Zeszła ze stołu i położyła się na stole. Marmurowym skan zjechał, wziął na miary wszystkich organów. Teraz pierwszy szkielet się ukazał. Cztery rozbłyski na kręgosłupie i te kręgi zginę, zniknęły. geht es wirkt się z powrotem czyns die handgelenke und hüftgelenke waren zumindest stawy nadgarstki i stawy biodrowe zniknęły geht es wirkt sich wieder ein okazało się z powrotem man halt die muskulatur też muskulatura całego ciała się ukazała to jest zdecydykle kompletne nacko und rückenmuskulatur na plecach i na karku muskuły zniknęły Okay, das fügt sich wieder ein. Das sind halt die Oberschenkel und Waden. Oder die Okay, das fügt sich wieder Ukazały ein. Das sind drei Bauchmuskeln. Drei sind fügt sich auch ein. Das man die Sehnen und Bänder? Die zehn bänder in die Füße sind aufgebläht. Stopach zniknęły, ścięgna Okazały okay, się z powrotem. Sieht man die inneren organy. Teraz organy wewnętrzne. jetzt sind sieben teile vom Gehirn, wo aufgeplant. Siedem rozbłysków na mózgu i te części mózgu zniknęły. Ukazały się z powrotem. Na układzie, na węzłach chłonnych cztery rozbłyski te miejsca zniknęły. Ukazały się z powrotem. Teraz układ krwionośny. Razem z sercem cały układ krwionośny zniknął. Okazał się z powrotem. Jetzt są Teile von der Lunge. Trzy części płuc zniknęło. Okazało okay, się z powrotem. W całości wątroba zniknęła. Ukazała się z powrotem. Teraz jest to kompletny magen und darm. Żołądek z jelitami zniknął. Ukazał się z powrotem. Teraz są zalci kompletne niery, prawe i dwie nerki zniknęły. Okay, das fügt sich auf. Ukazały się z powrotem. Jetzt ist noch die Blase selber aufgebaut. Peche zniknął. Okay, gut, das fügt sich auf. Gut, jetzt sieht man das Nervensystem. Teraz system nerwowy się ukazał. Komplette Nervensystem, Całości zniknął. Cały system nerwowy.

Okay. I już odbauen. ta energia cofnęła się do portalu i portal się zamknął. Jetzt auf marmot, Usiadła sobie na stole. Man merkt die erleichterung tak, on die ma leichtigkeit. Od, ma odczucie takiej lekkości, ta istotę. Bez już przekazuje informacje tej istocie. Yeah. Zeszła ze stołu, podchodzi po kolei do każdej istoty tam na bazie i składa podziękowania, żegna się i zniknęła w portalu. Ściskamy kciuki, wszystkiego dobrego i niech, niech zadzieje się to, co jest niemożliwe. Namaste, pozdrawiamy serdecznie.